trzy, dwa, jeden. Nie, nie cięcie. Witamy ponownie. Tym razem to są...
Smerfetka spod krzaka.
Co to jest? To z tyłu za tobą kręcimy teraz. Patrzcie, jakie mi tutaj podrosło sporo.
Alokazja.
Kolokazja. To jest kolokazja jadalna, jak się nie mylę.
Byłam blisko.
Patrzcie na to.
I co? Mam to zjeść?
Teraz pokażmy, poczekaj, pokaż ten listek. Jakie to porosło sobie w tym roku znowu.
Ten? Ten?
No.
Wachlarz, zobaczcie.
Patrzcie. Ale gorąco się robi. Ty, zobacz ten z tyłu list, jeszcze ładniejszy, jeszcze większy.
Ten?
O, nie.
Hmm.
Ten. Ten środkowy pokaż.
Ten?
No. Zobaczcie.
Idealny na gołąbki.
No byłby na gołąbki. <laughs> I to na spore gołąbki.
<laughs> Dla Gullivera.
I teraz tak. Na wiosnę posadziłem przy beczce. No on bardzo dużo wody dostaje, bo one lubią. Patrz, ile ślimaków.
Ja muszę zdjąć okulary.
Pomrowy. Te, co niszczą.
One są tak obrzydliwie brzydkie.
Zobaczcie, ile ich popuszczało tam.
Ale ich jest bardzo dużo wszędzie.
Ślimaków i kolokazji. <laughs>
One są obrzydliwe, zobacz, wchodzą ci po doniczce.
No i co ja zrobię? Co ja będę zbierał całe życie zupy, z tego gotować nie będę.
Daj spokój, ale one są takie obleśne.
Kurde. Tu mamy w doniczce to, co miała być w rowie, ale przesadziłem do większej. Pokaż się z nią, jak ona podrosła.
Też tutaj się pięknie listek rozwija.
Nie połam.
Nie połamie, jejku.
Nie połam. Już ty połamałaś nieraz coś tutaj na filmach.
Nieprawda, tylko jednego listka.
Jak nieprawda? To jest psuj. Zobaczcie.
Kasztanowiec.
Figa. O fidze też może nagramy. Osobno. Tutaj o, w doniczce też ładne listki popuszczało.
Zobacz, zobacz.
Co?
Podbródek. <laughs> Chodź.
Samek podbródek. Idziemy jeszcze. Kurde, gdzie ja to posadziłem? Chodź. Chodź. Chodź, synu.
Wakacje.
Przejdziemy jeszcze tutaj do... No, kolokazja, alokazja ogólnie dzisiaj na odcinku.
Słońce, słońce, każdemu zaświeci.
Kolokazja olbrzymia, która niedawno została przesadzona.
Trzeba tylko chcieć, tarara, śpiewaj, śpiewaj.
Ty, o prawa autorskie mnie posądzą. Pokaż tego dziada. I odrosty już są. Kolokazja olbrzymia to jest, tak, tak, tak.
Tu ma malutkie, piękne, ten jest chyba najnowszy listek.
Proszę bardzo. No.
No.
Nieźle wygląda. Oczywiście osadzonki szukajcie w podpisach.
Ale okazja jest bardzo ładna.
Czytajcie podpisy i na bank znajdziecie coś dla siebie.
Na bank coś znajdziecie.
Trarara. I teraz tak, tu mamy, nie wierzę w to już, że to jest alokazja borneo giant, bo jest bardzo mała, słabo to rośnie, bynajmniej u mnie, pokaż ją. Pokaż z ludkiem.
A tam masz, tam masz drugą.
Powoli. Najpierw ta.
No.
Wygląda tak.
Woda z niej leci też.
Z nasion, od nasionka to mam. Niby borneo giant, w co nie wierzę. Druga to jest to samo, kolokazja olbrzymia w gruncie. I no i grzyb ją trochę atakował.
Też ma liście ogromne.
No ale co na to poradzić? Też pryskałem.
Coś jakiś... O! A nie, to ma jakiś, ale nie myślałam, że jakiś leci.
Motyle tutaj ciskają z bąkami.
I wejdź tam dalej, jest kolokazja kalidora.
Jakaś pszczoła. Sławek, ja się tu już nie zmieszczę.
Alokazja kalidora. Idź tam, no.
Tutaj.
Właź tam!
Nie, bo tam lata osa.
A nie, bo ty połamiesz coś zaraz. I tam jest jeszcze jedna w gruncie. O, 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 widać posadzona. Ona ma dosyć sztywne liście. Chodź do szklarni, pokażemy te ze szklarni. W szklarni ta, co stoi, na chwilę wejdziemy. O uprawie tak samo. Wystarczy wpisać kolokazja stalewiak, alokazja kalidora stalewiak. Wszystko znajdziecie.
Ta jest piękna.
Wszystko na tym kanale znajdziecie.
Tak. A to jest jaka?
No. To jest alokazja kalidora. Ja chyba w wcześniejszym filmie mówiłem kolokazja.
Ale Sławek, zobacz, jaki ma piękny liść.
No zdrowe, zdrowiutkie.
Ale nie, nie ma taki jak na dworzu, zobacz.
Ja jeszcze... Przy... Co?
Taki pomarszczony piękny.
Nie, nie, nie. Słuchaj, to jak się rozwija, liście jak się kolokazje rozwijają, one są strasznie pomarszczone. Kurde, może gdzieś znajdziemy.
Winogrona też zaraz będą.
Ale zobacz, tu jaka rura już jest.
Dobra, chodźmy stąd, tu jest strasznie gorąco.
Eee, czekaj, chodź, zobaczymy gdzieś rozwijający się liść. To chociaż pokażę wam, jak to wygląda. Jak ktoś nie ma, kurde, no tutaj to arsenał tych liści wyrósł. Ale akurat w tej chwili nie widzę, żeby jakiś liść... O, jest! No, ale tu słabo jest pomarszczony. O, coś takiego, widzisz, wychodzi. On jest najpierw trochę pognieciony. Widzisz? Tylko no, akurat tu jest ta borneo giant niby. No to słabo. Kolokazje.
Ale motyli przyleciało dużo. Mm.
Kolokazje tak po prostu bardzo mocno marszczą. Nie łap. Chcesz zepsuć? Dlatego mam jeżówki. I to jeszcze są budleje, na których też sporo lata.
Ale pięknie.
Hmm. Zarosło trochę. O, i nawet kwiat jest. Kalidora puściła tam kwiatek, o zobaczcie. W środku jest biały taki. Chociaż już nieraz nie, no nie wejdę, bo połamię brugmansję tutaj.
Nie wolno łamać liści.
No, tak więc tak wyglądają kolokazje, alokazje u stalewiaka.
Nie wolno.
No. Kolejne ładne liście. Myślę, że jeszcze trochę podrosną, bo jest ciepło. Zobaczymy, jak długo ciepło się utrzyma jeszcze. Dobra, kolejny odcinek kończymy. A, tu obcinałem kwiaty, żeby w liście szło. Jak obcie, obetnie się kwiaty, to wtedy zaczyna znowu rosnąć, chociaż coraz większe liście zaczynają rosnąć. A tak to ni, ni, ni dupka, tu dzieciaczki. Dobra, kończymy. Coś jeszcze skręcimy osobnego.
A teraz idziemy na jednego.
No, to na razie.
Papa.